Your actions here have only delayed the inevitable. Slowing these savages will have only angered them. They will see this as a betrayal and launch a full-scale assault.
They will not reach my land. The wall will hold them back.
Your land? You think your successes matter? China is just a piece of the prize. We will rule the world. And the box you so kindly presented us will be yet another tool to achieve a time of peace.
Peace. You think you're a hero now? I don't want your world, your control. Give me the box, and your death will be fast.
Your box is lost, assassin. Already out of China, in the safe hands of my fellow Templars.
Then another assassin will find the box. That will be their destiny. Mine lies here with you.
<laughs> Siemanko, jestem vertez, witam was w kolejnym odcinku z Assassin's Creed China. Tak, widzę, że 8 minut mamy tutaj w czasie pokazane. Czemu jest naciśnij A, aby kontynuować? Ja nie mam pada, come on. Nagrywam to od razu po poprzednim odcinku.
This is the end, Zhang Yong.
A i on jeszcze ucieka, ja już myślałem, że to będzie...
There is no
Wow! Ostatni odcinek? Ale zobaczymy. Wow! Wow, wow, wow. Co się wyprawia? Atakują! <laughs> Jaki bajer. Serio, myślałem, że to będzie walka i tyle, nie? Ale jak widać, zaskoczyli mnie trochę. Sorry, że tak ścina, bo tak troszkę widzę, że klatki tracę. Ale trudno już się mówi. W końcu to jest laptop, nie? On nie musi chodzić perfekcyjnie. Wow. Dawaj, na dół, na dół, na dół. Lecimy z tematem, lecimy z koksem. Lecimy, dawaj, dawaj, dawaj. Te wybuchy. Te ścinki przez wybuchy. Wow! <laughs> Widzieliście, ona przez chwilę do góry odleciała. Come on. Gdzie mam tam pójść? Przecież tam skoczyłem i było chyba dobrze. Tutaj nie, to nie tutaj. Też na pewno nie tutaj. Dobra, czyli mnie dosyć cofnęło troszkę. Aha! Dobra, dobra. Jak najszybciej. To była dosłownie mega czasówka. Wow. Okej, skoro tak chcą, tak będzie. Dawaj, dawaj. Nie, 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 nie rób tego. No come on! To się nie może tak skończyć. Jest! Dobra. <laughs> Na szczęście skoczyłem. To mnie uratowało. Opa! Dawaj, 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 dawaj. Dawaj, dawaj, dawaj. Cały czas do przodu.
Come on, dasz radę. Aha. Coś czuję, że to się rozwali. Właśnie tak, aż ścięło. <laughs> Ale masakra. Ale zarąbiste to jest przy okazji. O. Nie, to się rozwali chyba. Mhm. Mhm. Kto dobrze kmini? Ja dobrze kminię. Oj! Mm. Kurde, po co ja skakałem? Mur cały czas widziałem i skoczyłem z przyzwyczajenia, nie? Nie bij, nie bij, nie bij, nie bij, kobieto, dawaj, dawaj, dawaj. W drogę. W drogę, w drogę, w drogę. No come on, co ona ma jakiś problem z tym łapaniem się ostatnio u mnie? Dawaj, się pali. Super. Dobra, lecimy z tematem. Wow. Niech ktoś zgasi ogień. Nie ma nikogo do gaszenia ognia. Właśnie tak, ktoś chce być moim friendsem na Uplayu. Dziękuję. <laughs> Chodź, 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 kurde, dawaj. Jest. Na górę, na górę, na górę, na górę, na górę, na górę. Come on, come on, come on, come on, come on, come on. Gdzie teraz, gdzie teraz, gdzie teraz, tam? <laughs> Jaka akcja. Hop! Jest! Dawaj! Nie ma czasu. O! Jest i nasz Franek. Nasz Franek ciągle ucieka, ona się niepotrzebnie zatrzymuje. Po co ty się zatrzymujesz? Wow! Slow motion! Ach! Come on. To było złe, to było straszne. Tak myślałem, że od tego momentu. Tak myślałem. Patrzcie, znowu ktoś chce być moim friendem. Co się dzieje? Nie wiem, to chyba Uplay ten. Co zrobił? Odświeżył chyba znajomości. Albo zaproszenia stare. Super, o to chodziło. Dawaj na górę. Shao. Shao Bao. Nie, tu nic nie mogę zrobić. Na górę, dziękuję. Tego pana trzeba pocisnąć. Super. Puszczę się tego i dawaj, bo się kurde cały czas pali wszystko. Nie ma czasu. Czy mogę skoczyć? Powiedzcie, że mogę tu skoczyć. <laughs> Brawo. <laughs> Gdzie mnie dacie tutaj? To jeszcze nie ma takiej tragedii, bo dopiero co tutaj byłem. Czyli muszę tam zjechać po prostu.
Dawaj. Co teraz? Tutaj. O, co mam robić, co mam robić? A nic, po prostu slow motion z dupy. Też może być. Slow motion z dupy, czemu nie? Widzieliście, co ona zrobiła? Przez chwilę się patrzyła? Nie atakowała. Jak tak można? Oj, źle to widzę. <gasps> Tak. <laughs> No come on. Dobra, tu skoczę z przyzwyczajenia. No nie, to był troll. To był mega, mega, mega troll. Pierwsze się rozwala, drugie się rozwala, trzecie się nie rozwali. Tak po prostu. <laughs> Nie. Ale spoko. Czyli to się nie rozwali, tak? A tu skoczę i się złapię. Właśnie tak. Się nawet nie bać. Kurde, im się rozwala, oni sobie stoją, gamonie głupie. Na górę nie ma czasu. Aha, co jest? Dogoń zanga zanga junga! Aha, widzę, że tutaj będzie małe spowolnienie, bo będziemy się bili, tak? Dokładnie tak. Super. Czyli póki co zniszczenie terenu nam nie grozi tutaj.
A little distraction could help me here. Got it.
保持警戒，我们会保持机会警戒。
Dobra, otworzymy im tutaj przejście.
最好快逃吧！
Lepiej uciekaj! Uciekaj, gamoniu! Bo cię zjemy. Nie mogę na górę wejść? Mogę wbić na pewno. Dawaj, dzięki temu będę miał fajną sytuację. Sobie skoczę do sianka. 4.
哼，
Hell?
有入侵者！
Fuck. To nie było za dobre, co zrobiłem. Wow! Come on, nie, to nie, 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 to inaczej trzeba zrobić. Całkiem inaczej. Ten głupek nie chciał się ruszyć stamtąd. Tylko nie dawajcie tej znowu cutscenki, ale wiem, że oni dadzą tą cutscenkę.
A little distraction could help me here.
O, nie dali, super. Otwieramy.
我们不能让任何人
最好快逃吧！
No jakby teraz z tym typem to zdziałać, co? Mówię, najlepiej górą, tylko go... Wiem, co zrobić, wiem, co zrobić. Kurde, źle zwaliłem. <laughs> Źle zwaliłem. Zwaliłem, patrzcie, to trzeba zrobić tak. Po prostu.
怎么回事啊？
I po problemie.
入侵者。
我会罩你，你也别忘了罩我。
Dawaj z nim, dawaj z nim. Da, na spokojnie, na spokojnie. Shao, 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 bao, shao. Wow! Skąd wy tutaj?
随时 保 持警戒，而 你 们也要信守承诺。
Przecież to było za daleko. Come on. Co wy macie jakieś X-raye czy co? W oczach? Palanty? Dobra, ale jak tego zabiję, to już będzie po wszystkim. Tak. Dobra, lecimy.
而你 们也要信 守承诺，好好 保护我们。
Wy sobie gadacie jak debile. Mogę sobie górą tutaj przejść.
我会罩你，你也别忘了 罩我。
A tu już mogę zaskoczyć. O! Wait a second.
随时保持警戒。而你们也要信守承诺，好好保护我们。
Puszczę się tego. Mogę to zrobić łatwo, mogę to zrobić trudno. Czy to jest cutscenka? Tak. <laughs> Nara. <laughs>
How does it feel, assassin? Is it as you'd hoped?
Do not flatter yourself, Zhang Yong. You had to die for China to have hope again. I started this journey for vengeance, but I've understood now that it's pointless. I have found a better goal to pursue.
And what is that?
The future. A new tomorrow for China and its people. I will undo all that you have done. I will rebuild the Brotherhood and recruit those who wish to make our land a place of freedom. Those ready to die to fight men like you. Your Templar world will not happen. The assassins will rise again.
Tada! Jaki czas? Pewnie słaby jakiś mamy. O! <laughs> Sprinter. Najsowo. Pewnie przez te fejle, nie? <laughs> Co to jest? Shao Jun może teraz niszczyć drewniane tarcze jednym silnym atakiem. Dzięki. W porę. Zabójstwo Helixa. A, i wszystkich naraz mogę zabijać? Świetnie. Nowa gra plus. Zacznij od początku ze wszystkim. Świetnie. Trudna gra plus. Świetnie. Koniec gry. Świetnie. Tak, <laughs> skończyliśmy Kroniki Chin. Powiem wam, zresztą pewnie sami wiecie, ale będą jeszcze Znaczy, no będą jeszcze różne kroniki właśnie z Assassin's Creed, bo myślałem na początku, że wszystkie trzy postaci się tutaj pojawią, ale nie. To będą jeszcze dwie części, z tego co na razie planują takie. Mam nadzieję, że będziecie chcieli je oglądać i z przyjemnością dla was je nagram. Tak, jak pewnie widzieliście w tej serii było dużo faili, ale dzięki temu była ona <laughs> fajniejsza, <laughs> bo się można było fajnie powkurzać. Nie było za łatwo. I było fajnie, fajnie się nagrywało. Mam nadzieję, że wam się też fajnie oglądało. Jeśli tak, pamiętajcie o łapce w górę, jak najbardziej. Zostawcie jakiś fajny komentarzyk. Tak na koniec, żeby było fajnie. Tak, dodajcie film do ulubionych, udostępnijcie na fejsie, na Google+, wszędzie. A już kończę. Dzięki za oglądanie. Na razie i cześć, hej!
Mentor, the Emperor is dead.
The elixir of life?
Yes, it killed him, as you had planned.
His son will follow in his footsteps. The wall will protect the people now, and so shall we.
Mentor, last time we talked, you were telling me about Master Auditore's precursor box.
Ah, Ezio's great gift to me. Yes, I never discovered what the box could do. Yet the artifact, and my obsession with it, taught me a great lesson. Perhaps the greatest of lessons.
What was that, Mentor?
She who seeks revenge should remember to dig two graves.